Witam w kolejnym odcinku poświęconym analizie najtańszych konsol znalezionych na portalach aukcyjnych. Z racji tego, że ostatnie dwa odcinki przyjęły się z bardzo pozytywnym odzewem, za co bardzo dziękuję, w dzisiejszym odcinku chciałbym sprawdzić i ocenić, co do zaoferowania ma najtańsza konsola PlayStation trzy ze znanego portalu aukcyjnego. Jak większość pewnie pamięta, omawiana generacja miała swoją premierę w Europie w dwa tysiące siódmym roku i podstawowa wersja PlayStation trzy w wersji F A T kosztowała dwa tysiące czterysta złotych. Ja natomiast po trzech dniach obserwacji portalu Allegro natknąłem się na ciekawą ofertę jednego z lombardów, gdzie za zestaw, który widzicie aktualnie na zdjęciach, zapłaciłem osiemdziesiąt osiem złotych wraz z przesyłką. Z opisu aukcji możemy wyczytać, że sprzęcik nie jest pierwszej świeżości, ani też nie był trzymany na komodzie i używany od święta. Jak pisze sprzedający, stan wizualny oceniony na dostateczny, nosi ślady użytkowania w postaci rys i otarć, konsola z przeznaczeniem na części, przy uruchomieniu zaczyna popiskiwać, przez chwilę włączają się wentylatory na maksymalną moc, czyta płyty, pad świruje. Opis jednak mnie nie zraża. Mamy tutaj pięćdziesiąt procent sukcesu, ponieważ konsola się włącza i odczytuje płyty. To, że wentylatory działają na pełnej mocy, może być przyczyną zaschniętej pasty pod procesorem oraz brudu, jaki znajduje się wewnątrz urządzenia. Z tym jednak jestem sobie w stanie poradzić. Szybkie czyszczenie oraz wymiana past powinny ulżyć tej konsoli w cierpieniu. Co do pada, nie mam pewności, czy to nie wina gąbki, która dociska taśmę do płyty P C B układu, ale to wszystko sprawdzę, jak tylko sprzęt do mnie dotrze. Złożyłem zamówienie i dwa dni później paczka była już u mnie. Szybkie odpakowanie de facto dobrze zapakowanej przesyłki i oto ukazuje się zestaw za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Sprawdźmy więc, czy wszystko zostało wysłane oraz co obejmuje ten zestaw. Mamy tutaj dwa kable, zasilający oraz H D M I. Pad DualShock trzy w stanie kiepskim i wysłużonym, niestety nie wiem, czy to oryginał, tego dowiem się, gdy rozkręcę obudowę. Oraz sama konsola. Jest to wersja F A T, model C H L zero cztery z osiemdziesięciogigowym dyskiem twardym. Konsola w dostatecznym stanie wizualnym, liczne rysy na obudowie, zabrudzenia w kratkach wentylacyjnych oraz niezbyt łatwe do usunięcia plomby sprzedającego. Kreuje to w pewien sposób obraz, co możemy zastać w środku konsoli. Na sam początek testu pokusiłem się o szybkie podłączenie konsoli do telewizora oraz sieci, aby sprawdzić, jak zachowuje się sprzęt zaraz po odpaleniu. Jak widzimy na filmie, konsola uruchamia się i pokazuje informacje o uszkodzonych danych. Zapewne konsola nie była wcześniej poprawnie wyłączona. Od razu również zauważyłem migającą diodę napędu i jak się okazało, w napędzie mamy niespodziankę w postaci Need for Speed Pro Street, który posłuży do dalszych testów konsoli.
Niestety P S trójka wydaje głośny szum wentylatora, ale nie są to na pewno jego maksymalne obroty. Nie ma sensu dłużej męczyć sprzętu, odpinam całość od zasilania i biorę się za rozbieranie. Co ciekawe, konsola posiada jeszcze oryginalną plombę producenta. Już po ściągnięciu obudowy i dostaniu się do środka konsoli ukazują nam się kłęby kurzu oraz bardzo dużo zabrudzeń. Pasta termoprzewodząca jest wyschnięta i to najwyższa pora, aby ją zmienić. Na przebitkach możecie zobaczyć, jak wygląda reszta podzespołów. Ze środka wydobywa się także charakterystyczna woń dymu papierosowego. W dalszym etapie czyszczę dokładnie obudowę z kurzu i nakładam świeżą pastę termoprzewodzącą, po czym skręcam wszystko w całość. Wymianę pasty bezpośrednio na rdzeniu, czyli tak zwany delete, na tą chwilę sobie darowałem, gdyż jest to trochę czasochłonne. W późniejszym czasie zadecyduję, czy będzie to konieczne. Najpierw muszę zaobserwować, jak konsola będzie działać po obecnym małym spa. Kiedy wszystko jest już skręcone, pora na drugie odpalenie konsoli. Niestety pad, który był w zestawie, nie reaguje, albo bateria jest rozładowana, albo uszkodzony układ wewnątrz. Co najlepsze, ma on układ Toshiby, więc można stwierdzić, że jest to pad oryginalny. Po jego rozkręceniu w środku znajdowało się bardzo dużo kurzu oraz co najlepsze włosów. Niestety nie posiadam przy sobie kabla mini U S B, aby sparować go z konsolą, ani też podładować. Muszę więc podłączyć ten od mojej P S cztery, aby móc poruszać się po menu. I tutaj niespodzianka. Po włączeniu konsoli i odczekaniu, aż pliki systemowe się załadują po niepoprawnym odłączeniu, okazało się, że konsola posiada wgraną przeróbkę Rebug. Dla tych, którzy nie siedzą w temacie, jest to custom firmware, trwała przeróbka konsoli pozwalająca na odpalanie gier z dysku, pobieranie ich z sieci oraz zgrywanie gier z oryginalnych krążków. Poza tym firmware posiada wiele przydatnych funkcji, takich jak na przykład kontrola prędkości wentylatora. I tutaj sprawdza się moje przeczucie. Od razu gdy zobaczyłem logo Rebug, pomyślałem, że w konsoli jest ustawiona prędkość wentylatora na co najmniej czterdzieści procent i tak też było. Zmniejszyłem obroty na trzydzieści procent i konsola od razu stała się o wiele cichsza. Temperatury G P U i C P U również w normie. Teraz pora na testy. Na pierwszy ogień idzie znaleziony w napędzie Need for Speed Pro Street. Za pomocą wgranego programu Multiman zrzuciłem sobie gierkę na dysk twardy, aby nie męczyć napędu. Gdy wszystko jest gotowe, odpaliłem grę. Co tu dużo mówić. Po kilkunastominutowej rozgrywce nie zdarzyło się nic nadzwyczajnego. Żadnych przycięć obrazu ani artefaktów. Wentylator konsoli pracował cały czas jednostajnie. Podglądając temperatury procesora i grafiki z poziomu gry, również nie zauważyłem nic niepokojącego. Temperatury utrzymywały się w okolicach sześćdziesięciu dwóch stopni. Tym samym mogę się pokusić o wniosek, że konsola po czyszczeniu i testach jest w pełni sprawna. Tak prezentuje się sprzęt kupiony za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Sprawna konsola, gra oraz oryginalny pad w nieznanym stanie. Opinię na temat, czy warto było kupić taki zestaw, zostawiam Wam i tym samym zachęcam do komentowania. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.